Witajcie CubeHardowicze, ja jestem Dawid dwanaście, a ze mną jest Keres.
Siema.
Dzisiaj robimy Mam Talent na cubehard kropka net. Z nami są tutaj widzowie, którzy będą brali udział. Zaraz się przekonamy, jakie mają talenty. Dobra, pora na pierwszego zawodnika. Zapraszamy na scenę.
Hej, y, jestem Foxy.
Możesz się przedstawić.
Jestem Foxy, y, gram w gildii aktualnie Skun i będę opowiadał żarty dzisiaj.
O, no to ciekawe, Keres, co nie?
Czy my, my sam pokażę?
Bardzo.
No, zobaczymy, no dawaj.
Dobra, y, to jak się nazywa pusta kartka?
Nie wiemy.
Konstytucja praw kobiet.
<clears throat>
Dawaj dalej, dawaj dalej.
Dobra, to czemu Ania upuściła lizaka na pasach?
Nie wiem.
No czemu?
Potrącił ją samochód.
O nie, panie, to nie, nie, nie ten, nie ten mam talent wybrałeś.
<laughs>
Panie,
No co myślę?
No,
nie, nie, idziemy, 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 chodź,
Panie.
pan Keres się śmieje,
chodź,
Panie, chodź tu!
ale
chodź, idziemy, idziemy.
Zostaw go!
Ale Keres się śmieje, to chyba.
No, cięcie, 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 dobra. No, panie Foxy, nieładnie tak tutaj na CubeHardzie. Jako dla mnie ocena jeden na dziesięć, żarty są niemiłe i obraźliwe w stosunku do niektórych ludzi. Pan Keres teraz może?
Jak, jak to, jak to nieładne. Idealnie nie w moim guście.
No, jaką ocenkę dajesz?
siedem na dziesięć. No powiedziałem.
No, pan Keres siedem na dziesięć, Dawid jeden na dziesięć. Dziękujemy, może pan odejść.
Dobrze, do widzenia.
No, pora na kolejnego zawodnika na cubehard kropka net. Zapraszamy na scenę, zapraszamy. Witam, przywitaj się.
Dzień dobry, mam piwo.
Co nam dzisiaj przedstawisz?
Yy, jestem zadymiarzem, będę poddymiał oraz umiem śpiewać, umiem bardzo dużo rzeczy.
No to co, chyba zapraszamy. Proszę wystąpić.
Yy, a dobra, to proszę przenieść teraz się na Discorda, zapraszam.
Pamiętaj, że to będzie na YouTubie, zgadzasz się z tym, tak?
Powiedz yy, no niech będzie, panie profesorze.
No dobra.
Będę popularny.
No, prezentuj.
Może mi nikt nie wbije do pokoju.
Brawo!
Było dobrze?
Coś jeszcze?
Tak.
No dawaj dalej.
To czekaj.
O kurde. No dobrze, panie Keres, pan pierwszy oceni.
Tutaj koledzy dałbym dodatkowe punkty za odwagę, tak ode mnie solidne osiem na dziesięć nawet poleciało.
Okej, dobra. Jak dla mnie tutaj piękne pokazy akrobacji. Szanuję takich ludzi, tutaj właśnie też się pokazują. Ode mnie leci dziewiąteczka.
Dziękuję bardzo. I smacznego browarka na CubeHardzie wam życzę.
A dziękujemy, dziękujemy.
Wiemy?
I zapraszamy do grania.
Może pan już odejść.
Do widzenia.
No to zaprośmy kolejną osobę. Zapraszamy, zapraszamy. O, przedstaw się.
Witam, jestem Fire. Jestem Fire z Gildii A W E. Pozdrawiam A W E najbardziej. No i przedstawię triki Fortnite Dance tak zwane i kochajmy Ukrainę, o tak.
Dobra, no to trzymaj.
Umiem takie coś. Skoczyć, bo jestem Fortnite'owiczem i zatańczyć Fortnite Dance. I to tyle.
Pięknie, pięknie, brawo. Ja nic nie widziałem, a ty, Keres?
No, na Lunarze nie jesteś, nie widziałeś.
Nie widziałem, a ty jesteś?
Tak. Wszystko było widać.
A, to wszystko.
Pięknie. Rzekł nawet.
Dobra, to ty oceniasz. To teraz tylko ty oceniasz, bo ja nie widziałem.
Tak na podstawie, na podstawie tego, co tu widziałem, widziałem, było tutaj dodatkowy wysiłek w postaci pieniędzy włożony. Tak, taka szósteczka by poleciała.
No, ode mnie jedyneczka, bo nic nie widziałem niestety. No, panie Fire, zapraszam do wyjścia.
Trudno się przelo.
Dobra, to zaprośmy kolejną osobę, jaką jest Hafiz. Zapraszamy, zapraszamy na scenę. Tutaj proszę podejść bliżej, spokojnie, proszę podejść bliżej, możesz się
Siema, jestem Hafiz.
Nie gryziemy.
przedstawić.
Siema, jestem Hafiz, mam na imię Marcin, lubię grać w klocki i to wszystko.
Okej, a co nam przedstawisz?
I żarciki opowiem.
O, kolejny z żarcikami, Keres, to będzie dobre.
O, o, dobra, daj.
Dawaj, czekamy.
W co grają dzieci z, z domu dziecka?
Co?
W Adopt Me.
Dawaj dalej.
M- Mały Jasiu pyta się mamy. Mamusiu, a gdzie jest tatuś? Tata pracuje teraz w kotłowni, odpowiada mama. A co on tam robi? Łowi koty?
Znam to.
<laughs> Dobra, dobra. Jeszcze masz? Jeszcze masz? Już to wszystko?
No jeszcze jeden.
Dawaj.
Tato, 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 słucham synku. Czy to prawda, że zostałem adoptowany? To prawda, ale cię zw- zwrócili.
O Boże. No, no dobra, dobra.
To wszystko.
Panie Hafiz, pora na oceny. Keres, zacznij.
Nie no, za ten ostatni w moim stylu tutaj poszedł na ósemkę, musi wlecieć.
O, ode mnie też leci ósemka. Gratulacje, zapraszamy do wyjścia.
Żarty o kobietach dał jeden, a o dzieciach już osiem. Ja.
Nie? Nie? <laughs> Taki?
Dobra, pora zaprosić ostatniego zawodnika na dzisiejszy Mam Talent na cubehard kropka net. Zapraszamy na scenę, zapraszamy. My nie gryziemy, chodź, chodź. Dobra, przedstaw się.
Jestem Kacper, mam lat czternaście. Potrafię dobrze zrobić parówki z ketchupem i będę dzisiaj odkrywał swój talent muzyczny. Będę śpiewał.
O, w końcu ktoś śpiewa.
Zakończenie z przytupem.
Pięknie. Zatańcz... No właśnie, zakończenie z przetupem. Dobra, dawaj, jesteśmy ciekawi.
Tańczy jak szalona. Po ciężkiej nocy byłem u Rudej, kocham jej oczy. Jeszcze teraz tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle, a może w niebie. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe.
Wszystko? No, panie Giep jest tutaj. Gratulacje, no ode mnie tutaj pa, bardzo piękny wokal. Jak dla mnie tutaj jest na dziesięć na dziesięć. Tutaj jest mistrz. Mistrz tutaj się podjął śpiewania.
Nice. Mogę jeszcze żart opowiedzieć.
Kankeres.
Na solidną dziewiątkę ode mnie zasłużył.
No, gratulacje, panie G P S. Wygrałeś, mam talent pierwsze na cubehard kropka net. Gratulacje, tutaj mamy pie-, pięknego śpiewaka, tutaj wręczymy ci medal.
Dziękuję, dziękuję.
Normalnie, medal dla pana.
Fiu, fiu, już mam dwa nawet medale.
Tego chyba nie powinienem powiedzieć.
Dobra. No, więc to był konkurs Mam Talent na cubehard kropka net. Jeśli chcecie więcej, piszcie w komentarzach. A tymczasem dziękujemy tutaj razem z Keresem.
Dziękujemy.
Dziękujemy!
Wiemy.